Witajcie. Zgodnie z zapowiedzią przed kolejnym materiałem losowanie Waterfall od Orientiki. Mam przygotowane w kubeczku karteczki do losowania. Robię to rano, córki nie ma, dlatego magiczna rączka będzie dzisiaj moja. Teren, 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 teren. Uwaga. Jarosław Pro siedem siedem siedem. Jarku. Waterfall idzie do Ciebie. Tradycyjnie, proszę, skontaktuj się ze mną, tutaj podam swojego maila, aby mogła Ci wysłać ten zapach. Mam nadzieję, że sprawi Ci wiele radości. Bardzo się cieszę, że to był Pan, bo tutaj też panie, że tak powiem, głosowały w imieniu swoich mężów nieświadomych. Mam nadzieję, że będzie więcej takich okazji i jeszcze nie raz będzie można coś u mnie wygrać. To przeskakujemy do kolejnego filmu. Zapraszam Was na świeżaki od Chrome Midasa. Witajcie. Dzisiaj będzie o męskich perfumach, o czterech świeżakach, które otrzymałam w próbkach od Chrome Midasa. Pozdrawiam Cię, kolego. Oczywiście tych próbek przyszło dużo, dużo więcej, ale chciałabym Wam dzisiaj przedstawić cztery zapachy, które zrobiły na mnie największe wrażenie, najbardziej mi się spodobały. Taram! Oto one. Na temat każdego z nich powiem kilka słów. Nałożyłam je już sobie na ręce, więc będzie wielkie wąchanie. Poczyniłam oczywiście notatki, bo ja ekspertem, jak wiecie, od męskich perfum absolutnie nie jestem. Właściwie to od żadnych perfum ekspertem nie jestem, ja się dopiero uczę, poznaję ten świat. Zapachy są, słuchajcie, od roku dwa tysiące piątego do bodajże, zerknę sobie, bo teraz zapomniałam, dwa tysiące... Nie ta strona. Nie ta strona. Znajdę. Poczekajcie, nie uciekajcie. dwa tysiące trzynastego. Po prostu się kartki przerzuciły. Więc zaczynamy tak jak zawsze, tradycyjnie. Chaotycznie, ale to już lubicie, nie? Lubicie, powiedzcie, że lubicie. Oczywiście, że lubicie. Dobrze, przygotowałam sobie notateczki, przygotowałam sobie odpowiedni strój, mój ulubiony naszyjnik, który kupiłam sobie na wakacjach, jak byłam na Sycylii. Moją ulubioną bluzeczkę, którą uwielbiam nosić do długich, zwiewnych spódnic i mam nadzieję, że to zadziała magicznie i słuchajcie, ta pogoda się w końcu zmieni i zacznie być ciepło i przyjemnie, bo dzisiaj, kiedy wyszłam na dwór, miałam czapkę, szalik, zimową kurtkę. Było mi strasznie zimno, bo nie wzięłam rękawiczek. Mamy Czwartek. czternasty? czternasty albo trzynasty. W każ- Tak, bo ja też z datami mam problem. Dobrze myślicie. piętnasty. piętnastego kwietnia. piętnastego kwietnia. Więc uważam, że pogoda powinna troszeczkę odpuścić i no nas trochę rozpieścić. Jak ona nas nie rozpieści, to rozpieszczą mnie wody toaletowe od Chrome Midasa. Tak w ogóle to zapraszam Was na jego kanał, ponieważ prowadzi świetne materiały również na temat perfum. Ogólnie zajmuje się A S M R. Ci, którzy nie wiedzą, chodzi o szept. I takie łukanki, o dźwięki, o relaks. On ma super specjalny mikrofon do tego, więc nie wiem, czy w ogóle cokolwiek usłyszeliście. Nieważne. Idźcie koniecznie do niego. Polecam szczerze. Ostatnio zrobił świetną recenzję Shagaf Oud. Ale znajdziecie też również zapachy od niego na jego kanale, więc zapraszam. Tutaj Wam, albo na dole, jeszcze nie wiem, zobaczę. Podlinkuję. Idźcie proszę. No dobrze, bo tak trochę znowu lekko crazy, ale to dlatego, dlatego, że mam je tutaj, słuchajcie, na sobie. Cztery. I wącham, i wącham, i wącham, i czuję się jak po świetnej randce. Kolego, masz naprawdę bardzo dobry gust, jeżeli chodzi o perfumy. Wszystkie te cztery zapachy, o których Wam dzisiaj powiem, bardzo mi się podobają. Są cudownymi świeżakami, ale wiecie, że świeżak świeżakowi nierówny. Zacznę, ja właściwie tak sobie pokładałam w kolejności troszeczkę kolorystycznie, troszeczkę latami to mi się ułożyło również i jakby brzmieniem, barwą, która tutaj przeważa w tych zapachach. Pierwszy z nich, o którym Wam chcę powiedzieć, pochodzi od Bułgarii i jest to Aqua Pour Homme Eau de Toilette, Eau de Toilette, czyli woda toaletowa. Tak się prezentuje buteleczka. Nie będę robiła Wam tutaj zdjęć, bo możecie zobaczyć. Yy, powiem szczerze, że odkąd widzę te flakony, to mi się kojarzą yy, nieodmiennie, nieodmiennie yy, z wkładkami silikonowymi, tymi, wiecie, yy, implantami dla kobiet na, na biust. <laughs> Nie wiem, no tak mi się kojarzą. Nie mam, uprzedzam, nie mam. Swoje naturalne, wszystko, wszystko naturalne. W każdym razie, żeby głupio nie było, no to dzisiaj sobie popatrzyłam znowu tutaj na to, nie wiem jak to nazwać, ulotkę? Jak byście to nazwali fachowo? W każdym razie popatrzyłam sobie moim kobiecym okiem i wymyśliłam, że to mi przypomina krople rosy, wody. No i już jesteśmy w domu. No nie zasugerowałam się, słuchajcie, tym, tutaj tymi bąbelkami powietrza w morzu, w oceanie, whatever. W każdym razie, no ten kształt mi przypomina właśnie taką kropelkę na trawie.
Nie jest to zapach trawiasty. Jest to zapach absolutnie morski w moim nosie. On tak wybrzmiewa, co zresztą sugeruje tutaj ta ilustracja, ale wierzcie mi, że naprawdę yy, zapach bardzo mi się kojarzy. Znowu będę nudna, ale z Morzem Śródziemnym, yy, z wodą lekko słoną. No taka tam jest, chociażbym powiedziała, że nawet bardziej, bo jeżeli się wybierzecie nad Adriatyk, tak jak ja się wybrałam, nie gadam o perfumach, tylko o jakichś innych pierdołach, nie? No ale posłuchajcie, bo to, bo to jest naprawdę ciekawe. Ja, słuchajcie, miłośniczka Bałtyku, kto z nas z wody z Bałtyku nie próbował, no to też musiałam spróbować z Adriatyku. Matko, Boże, <laughs> jak ja plułam. Ja nie rozumiałam, co się dzieje z moimi pięknymi włosami i skórą, bo kiedy wyszłam, oprócz tego, że woda ciepła jak zupa, kiedy wyszłam, miałam powłokę z soli. Się czułam jak taka, wiecie, jest taki przepis na rybę w soli. Ja się tak <laughs> dokładnie czułam. I powiem Wam, że jeżeli ktoś jest nieprzyzwyczajony, bardzo negatywnie to działa na skórę i włosy, więc uważajcie. No, ale do brzegu marynarzu. Żeby znowu gdzieś tam na boczki nie schodzić, to przeczytam Wam nutki zapachowe, bo ja oczywiście nie znam ich na pamięć. Mandarynka pomarańcza, wodorosty, lawenda, kwiat bawełny, cedr Virginia, nuty drzewne, paczula, szałwia muszkatołowa i bursztyn. No i jak nie morski, jak morski? Oczywiście, że morski. Mam go tutaj nałożonego, tak jak Wam powiedziałam. Zapach bardzo świeży, bardzo taki tajemniczy, głęboki. Yy, kojarzy mi się z takim niesamowicie męskim mężczyzną, niekoniecznie w koszulce, może być i bez, taki opalony, właściwie na jachcie albo na łódce, łowiący ryby, albo po prostu, no taki wiecie, na którym ładnie można oczko zawiesić. Tak mi się kojarzy ten, ten mężczyzna i tak mi się kojarzy ten zapach. Właśnie z takim kimś. Nie wiem, Chrome Midas, czy ty na łódeczce pływasz <laughs> bez koszulki i tak dalej. Tam dobra, nie, nie wchodźmy w te szczegóły, ale to jest bardzo męski zapach. Męski, piękny, głęboki, tajemniczy. I on z nich wszystkich najbardziej mi się podoba. Tak, to jest zdecydowanie piękny zapach. Drugi. Teraz słuchajcie, z morza schodzimy na ląd, ponieważ ten z kolei kojarzy mi się, zresztą jak sama nazwa wskazuje, i to, co możecie zobaczyć w środku, też pan bez koszulki, jak my lubimy panów bez koszulki. Opalony, zobaczcie, spiek- spieczona ziemia. I ten zapach również mi się z czymś takim kojarzy. Tyle tylko, że tutaj, moi drodzy, już nie ma tej głębi, tej świeżości. Jest on bardziej suchy, bardziej aromatyczny, co mogą tłumaczyć ym, Nutki zapachowe, ponieważ jest tu pomarańcza, grejpfrut, pieprz, pelargonia, wetyweria, cedr, paczula i benzoes. Zapas, zapas. No, może być i zapas. Zapach cytrynowo-świeżo-korzenny. I ja tutaj bardzo mocno wyczuwam te olejki aromatyczne. No z lawendy przypuszczam, z pomarańczy i z grejpfruta. Jest on suchy, przypuszczam, że dzięki cedrowi i dzięki wetywerii. W pierwszej chwili myślałam, że on troszeczkę będzie przypominał Orientikę, ale Orientika, ten um, Amber Nuit, jest jeszcze bardziej suchy. <laughs> I nie jest tak aromat... Znaczy właśnie, może dlatego bardziej suchy, dlatego że tutaj ja bym absolutnie nie powiedziała, że czuję moc olejków zapachowych. Tam, znaczy tu, tu tak, tak jakbym nałożyła na siebie olejek, a tutaj suchość, no po prostu nie wiem, jak wam to powiedzieć, suszone, no sucho, po prostu sucho. Nie nabijaj się ze mnie, kolego, teraz, bo wiem, że <laughs> miałbyś ochotę troszkę, ja z siebie tak. Również piękny, suchy, aromatyczny, yy, męski zapach. Takiego, wiesz, wiecie, chłopaka, który, chłopaka mężczyzny, który wiele może, wiele potrafi. Nie wiem, może znowu się zasugerowałam zdjęciem, ale taki typ bardziej południowy, tak mi się kojarzy. Z kolei ten pierwszy z blondynem, tutaj z brunetem. Głupoty gadam, nie? No, słuchajcie, no trochę śmiesznie będzie, jak będę opowiadała o tych męskich zapachach, bo tak jak Wam powiedziałam, no nie potrafię zbytnio, uczę się. No ale na tym polega też ta magia, to czarowanie, żeby w końcu zaczęło być ciepło. <clears throat> Taka zagadka. No i teraz wchodzimy w taki krem. W krem od Lacoste. To jest ten Lacościk. Nazwa, słuchajcie, nazwa. Próbowałam tutaj znaleźć nazwę. I okazuje się, że to jest Eau de Lacoste L dwanaście dwanaście Blanc. Eau de Toilette pour Homme. Długa, długaśna nazwa. Do niemalże wszystkich tych filmów, filmów, perfum widziałam jakieś filmy, jakieś recenzje, więc to nie jest tak, że ja tutaj tak w ciemno się poruszam. Jeżeli macie ochotę, dajcie mi znać, czy chcecie, żebym Wam linkowała również kanały męskie, które, znaczy panów, którzy opowiadają o tych perfumach. Może tam wrzucę Wam jednego, który, do którego dosyć często zaglądam i on wspomniał właściwie o tych, o, o nich wszystkich. Tak, może sobie poszukać. W każdym razie e, zapach przedstawia się tak w tym flakonie białym, takim bardzo charakterystycznym, z tym naszym krokodylkiem. Ja mam go tutaj nałożonego.
Jest to zapach taki bardzo dla mnie świeży, cytrusowy. Mm. Pochodzi on z dwa tysiące jedenastego, tamten poprzedni z dwa tysiące szóstego. Dobrze mówię? I tutaj mamy grapefruit, rozmaryn, kardamon, ylang ylang, tuberozę, zamsz, cedr, Virginia, wetywerię i skórę. I tak jak na początku w otwarciu, czułam tutaj bardzo wyraźnie kwiaty i te właśnie nutki cytrynowe, tak teraz tego nie ma. Teraz tego nie ma. To gdzieś poszło, zniknęło. Niemniej zapach bardzo, bardzo świeży. Hmm, poczekajcie, dam sobie, otworzę sobie tutaj, bo coś mi nie pasuje. Tak, te przyprawy czuć tutaj wyraźnie, o których Wam powiedziałam, które Wam przeczytałam. Ale potem one znikają, pojawiają się kwiaty. I nie wiem dlaczego, ale dzisiaj, kiedy go testuję, go czuję naprawdę słabo. Nie wiem, co się takiego stało. Może dlatego, że rano sobie zapodałam um, czekajcie, Angel Muse? Muse? Angel Muse, jest coś takiego, nie? To no. <laughs> Jestem w fazie testów i bardzo mi się tak notabene ten zapach podoba. Może, jak to mówi Justyna, nos, jej się, nos mi się przepalił, ale wyczuwam go teraz naprawdę bardzo, bardzo słabo. Szkoda. Nie wiem, coś, coś się stało, coś się zadziało, że, że dzisiaj, dzisiaj blado, blado, nijako. Nie wiem. Yy... Chrome Midasie, powiedz mi, jak on wybrzmiewa na tobie. Znaczy powiedz, napisz, tak? Bardzo bym cię prosiła, bo czy, czy też tak się zdarza? Też tak masz, że czasami go czujesz bardziej, a są takie momenty, tak jak na przykład teraz w tej chwili, że mniej? Nie wiem, naprawdę nie wiem, co się mogło zadać. No i ostatnia perełeczka od niego to jest Dior Homme Cologne. Tak się prezentuje. Butelka jest świetna, bardzo mi się podoba. I to jest najświeższy, najdelikatniejszy i chyba najsłabiej utrzymujący się zapach. Po, po tych moich testach, tak mogę powiedzieć. Ja mam go tutaj, ale widzicie, <laughs> żeby było śmiesznie, tego Lacoste nie czuję, ale Diora czuję. Dalej, cały czas go czuję. Piękny, świeży i ten z kolei kojarzy mi się z mężczyzną w takim delikatnym, bawełnianym albo lnianym garniturze, takim letnim, swobodnym.
Bardzo eleganckim, może nawet z kapeluszem. I jest to zapach najnowszy z tych, o których Wam powiedziałam. Tak? Dobrze mówię? Tak, z dwa tysiące trzynastego roku. Tamten był z dwa tysiące jedenastego. I mamy tutaj bergamotkę kalabryjską, kwiat grejpfruta i piżmo. Bardzo taki, jak widzicie, owocowo-kwiatowy zapach. Ale niesamowicie świeży i przyjemnie podany. Bardzo przyjemny. Idealnie myślę, że każdy z nich sprawdziłby się na wiosnę i na lato, na upały, na bardzo kuszące, bardzo kuszące spotkania, tak? Takie bardzo kuszące. Wiecie, o co mi chodzi. Z kolei te takie niezobowiązujące na wyjścia w ciepły, letni, wiosenny dzień, może nawet wieczór, chociaż na wieczór może bym wolała coś bardziej podkręconego. Prawdopodobnie znajdę to w tych zapachach, który, o których Wam jeszcze nie powiedziałam, które otrzymałam od Chrome Midasa. No, jak myślicie? Będzie coś z tego mojego czarowania i w końcu się pojawi cieplu-, ciepełko na dworze? Czy też naszyjnik nie zadziałał i bluzeczka też nie? No chciałabym, żeby jednak było inaczej. Co Wy myślicie na temat tych zapachów? Są na rynku już dosyć sporo od dłuższego czasu. Na pewno niektórzy, mówię tutaj do panów, mieli okazję je przetestować. Być może wśród nich znajduje się Wasz ulubieniec. Być może niektóre panie miały okazję wąchać na mężczyznach. Yy, napiszcie, co na ich temat myślicie, czy podzielacie moją opinię, czy mój ranking yy, jest Wam bliski, czy może macie tutaj innych faworytów. Ja w każdym razie naprawdę bardzo, bardzo jestem zauroczona tą wodą toaletową. Niesamowicie mi się podoba. A słuchajcie, tak jak Wam powiedziałam, jest ona z dwa tysiące piątego roku, więc na rynku już niesamowicie długo. Skoro jest, to może naprawdę warto się jej bliżej przyjrzeć. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jeszcze raz zachęcam, abyście odwiedzili kanał kolegi Chrome Midasa. Zostańcie, bo naprawdę warto. Jest nam miło, przyjemnie i ciekawie i bardzo relaksująco. Relaksująco, relaksacyjnie. No, przyjemnie. A Tobie, Chromidasie, dziękuję jeszcze raz oficjalnie i publicznie za te piękne próbeczki. Pozdrawiam Ciebie i pozdrawiam Aurę. O, o, o zapachach od niej też powiem niedługo. Cześć, miłego dnia i razem ze mną, słuchajcie, przywołajmy w końcu wiosnę i ciepło. Pa!
Nie, no nie, no musiałam dograć, słuchajcie. Poczułam się jak blondynka, taka, wiecie, znacie te kawały, prawda? Mało sympatyczne, <laughs> ale, ale odkryłam, że z Lacoste jest wszystko w porządku. Nie miałam go tu, miałam go tu. Dlatego tak słabo go czułam. Jest tutaj, jest wszystko w porządku, słuchajcie, z tym zapachem wyczuwam go tak jak zawsze. Cała ja, cała ja. Piękny, polecam go również. I tutaj może również się zasugeruję, może dlatego, że Lacoste od zawsze mi się kojarzy z marką sportową. Piękny sportowy zapach. Godny uwagi i, i czuć go, i czuć go, <laughs> czuć go, czuć go, czuć. Dobrze, teraz to już naprawdę wszystko. Polecam. Pozdrawiam. Cześć.
Ooh, na na na, ooh, yeah, yeah, yeah. Ooh, we need each other, other.